Polska Grupa Rowerowa U K skupia entuzjastów rowerów z całej Wielkiej Brytanii, która organizuje spotkania, wspólne wyprawy dalekie jak i lokalne, treningi i ustawki M T B oraz kolarstwa szosowego, jak również wyjazdy dla rodzin z dziećmi. Każdy może tutaj skorzystać z porady, jak naprawić rower, a nawet uzyskać poradę przy zakupie nowego roweru. Ostatnim wspólnym wyjazdem był Polish Heritage Trail, gdzie przeszło trzydzieści osób celebrowało Dzień Niepodległości Polski pod Polish War Memorial. Polska Grupa Rowerowa organizuje cykliczne imprezy w każdym miesiącu na terenie Londynu. Szczegółowe informacje znajdziecie na fanpage'u Polska Grupa Rowerowa U K. Zbliża się świąteczny przejazd trasą londyńskich dekoracji świątecznych, a już w styczniu Polska Grupa Rowerowa zagra z WOŚP, czyli połączenie przyjemnego z pożytecznym. Odbędzie się też zbiórka charytatywna i przejazd trasą po centrum Londynu. Materiał filmowy nadesłany z Polskiej Grupy Rowerowej U K Patryka Skiby.